Cześć! Dzisiaj opowiem Wam, jak dobrze wybrać studio tatuażu, a tak naprawdę jak wybrać tatuatora, bo wybieramy osobę, która nas yy, dziara, a nie miejsce, prawda? Dwie najważniejsze kwestie to higiena yy, i yy, styl i poziom prac, jaki reprezentuje ten tatuażysta. Yy, od początku. Jeśli chodzi o higienę, przede wszystkim wchodzicie do studia i patrzycie w ogóle, czy jest czysto. Taka podstawowa sprawa. A już dalszy stopnia, dalszy stopień wtajemniczenia to to, czy studio posiada autoklaw, bądź czy korzysta z czyjegoś autoklawu, bo może sterylizować... Autoklaw to jest taka, tak, taki specjalny przyrząd, który wygląda trochę jak mikrofalówka i on służy do sterylizacji właśnie mm, przedmiotów wielokrotnego użytku, ale te, które mają kontakt z wydzielinami drugiego człowieka. To jest istotne, bo to jest jedyna, jedyna w tym momencie rzecz, która jest akceptowana przez Sanepid i, i to jest jedyn, jedyny typ, jedyny sposób sterylizacji, jaki jest w ogóle uznawany też na poziomie szpitalnym, czyli wtedy, kiedy mamy kontakt z krwią, a tutaj jak najbardziej jest z nią kontakt. Czyli autoklaw, czy jest czysto, autoklaw, no i czy całe miejsce, czy miejsce pracy, prawda, i wasz fotel, na którym siedzicie, czy to wszystko jest zabezpieczone, czy jest obłożone po prostu folią, bądź, bądź no, jakim, jakimi tamkolwiek materiałami jednorazowymi. No i czy, czy, czy maszynka i cały sprzęt jest dobrze zabezpieczony. Czyli jeśli, jeśli tatuator dotyka waszej skóry, a robi to cały czas dwoma rękoma, to czy inne rzeczy, których dotyka, na przykład maszynka e, i tak dalej, czy one też są obłożone folią? Je, jeśli nie, pe- pewne części są jednorazowe, ale to będziecie widzieć, widzie, widać od razu, kiedy są jednorazowe rzeczy, bo nie są na przykład metalowe, tylko plastikowe i są wyrzucane. Okej, to tyle w sprawie higieny. No i poziom prac. E, Zajrzyjcie w galerię, czy w internecie, bądź na miejscu w album fotograficzny prac tatua- tatuażysty i spójrzcie, czy te prace, które on robi, są w stylu, który wy lubicie, w którym właśnie chcecie mieć swój tatuaż, który wam odpowiada, bo wielokrotnie na pewno spotkacie się z tym, że to, są, to jest absolutnie nie ten klimat, który was interesuje. To znaczy, że ten tatuator właśnie robi w takim stylu, to jest normalne, każdy się w czymś specjalizuje. Nie ma ludzi takich po prostu, yy, którzy, którzy robią wszystko. Yy, każdy jest w czymś dobrym i, i wy wybierzcie tego kogoś w takim stylu, który właśnie wam odpowiada i o, o, o takiej, yy, takim poziomie zaawansowania, który wam odpowiada. Nie zawsze cena idzie w parze yy, z czyimś doświadczeniem i zdolnościami. Bo to, że ktoś dziesięć lat tatuuje, wcale nie znaczy, że potrafi to robić. Pamiętajcie, nie polegajcie tylko i wyłącznie na tej opinii.
Zobaczcie opinie na forach internetowych yy, i czy taki tatuator udziela się na przykład i wygrywa jakieś nagrody yy, na konwencjach tatuażu. To, to też bardzo dużo mówi, bo jeśli taka osoba zdobywa nagrody, to znaczy, że jest po prostu no, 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 na tym jakby najwyższym, najwyższym stopniu wtajemniczenia, czyli po prostu jest, jest prawdziwym artystą, na pewno. Co nie znaczy, że jak ktoś nie ma nagród, to jest słaby, bo znam też takie osoby, które są bardzo dobre, a po prostu nie przystępują do konkursów. Dużo ludzi mówi o, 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 o tym, że, że chciałoby pójść do takiego studia jak Miami Ink czy tam L A Ink. Tak naprawdę ten poziom prac i podobny styl pracy w ogóle, czyli customowo dobierane projekty, to jest coś, co jest, ja uważam, powinno być na porządku dziennym i co jest w, normalnie w Polsce spotykane w każdym dużym, w wielu średnich miastach są studia tatuażu, które działają dokładnie na takim światowym poziomie. Także to nie jest coś, co jest jakieś wybujałe. Takie po prostu arcydzieła są tworzone normalnie wszędzie. I najlepiej takie osoby wybierać, prawda? No, także jeśli chodzi o to komponowanie dla Was wzoru, każdy dobry, szanujący się artysta skomponuje to, co chcecie, specjalnie dla Was i na to miejsce, na to miejsce ciała, bo to też jest istotne, tak żeby to wyglądało naprawdę dobrze. Więc też częściowo zaufajcie, ale też musicie wiedzieć, co chcecie. Im bardziej, im lepiej to określicie, tym bardziej dostaniecie ten projekt taki gotowy, odręcznie narysowany dla Was, dokładnie taki, jaki się Wam podoba. Oczywiście na niego są nanoszone poprawki na poziomie oczywiście rysowania, a nie już wykonywania tatuażu, także spokojnie. Także taki dobry tatuator też jest takim Waszym opiekunem i informatorem, bo on Wam wszystko opowie, jak to wygląda, kiedy mówicie, że to jest Wasz pierwszy raz. Powie Wam, jak to wygląda, jak się do tego przygotować, jak dbać o ten tatuaż. To nie jest wcale trudne tak naprawdę, a osoba, która się zajmuje tym fachowo, takie informacje po prostu to jest normalne, że musi udzielić od ręki i to właśnie ona jest tą osobą, która się tym zajmuje. Naturalna sprawa. Także to są takie wszystkie najważniejsze rzeczy, jakie chciałam wam, chciałam Wam powiedzieć w tym temacie. Oczywiście, jeśli coś chcecie, żebym rozwinęła, komentujcie, piszcie na dole pytania. I jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, subskrybujcie i zapraszam do polubienia Facebooka. Cześć!